Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym odcinku naszych rozważań na temat współpracy i podejmowania współdecyzji. I rozmawiają
Magda Barańska
i Marta Kułaga. I dzisiaj chcemy porozmawiać o fali.
Mhm. Tak, bo e, jak myślimy o e, e, naszej pasji do podejmowania grupowych decyzji, wspierania współpracy, e, to e, mamy taką refleksję, że jesteśmy częścią jakiejś większej fali czy większej zmiany społecznej, e, która się za przyczyną czegoś wydarza. Takiej zmiany od takiego modelu, gdzie ktoś mówi innym osobom, co mają robić, do takiego modelu, gdzie ludzie są partnerami i wspólnie decydują o różnych sprawach. I to nie znaczy, że każdy decyduje o wszystkim, ale że jest więcej tego współdecydowania niż było wcześniej. Dużo więcej. I że właśnie mniej jest tego, że ktoś każe coś robić, ktoś wydaje tak zwane polecenie służbowe. Mhm.
I myślę o tym, że, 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 że to jest pewna fala, ale że w tej fali są też różne prądy. I że jak jest fala, to też są te prądy wsteczne trochę, nie?
Aha. Mhm.
I jak sobie myślę o różnych takich tradycjonalistycznych, albo możemy to nazwać prawicowych, albo konserwatywnych tendencjach, to tam się pojawia taka tęsknota, żeby to było, nie?
Mhm.
Żeby to było tak jak kiedyś, nie?
Mm. Aha, aha.
Że, jak, że, że jakie to było łatwe, że ktoś przychodził, miał rolę tego autorytetu i mówił, i ludzie to słuchali i wykonywali.
Mm. Mhm. Mhm. Łatwe i znane.
Łatwe i znane.
Tak.
I że chcę to po prostu jakoś uznać, nie?
Mhm.
Że to jest, że to słyszymy często.
Mhm.
Nie?
Mhm. Tak. I teraz mi przychodzi ta metafora, o której rozmawiałyśmy wcześniej, bo jak myślałyśmy o tej fali, to, fali, to się zastanawiałyśmy, jak to opisać. I wydaje nam się, że to może być na, tak duża zmiana, jak kiedyś ludzkość, używając dużych słów, przesiadała się z jeżdżenia konno czy jeżdżenia na wozie na samochód. I że to nie był jeden rok, a nawet na pewno nie jeden miesiąc, to było ileś lat, żeby te samochody stały się bezpieczne, powszechne, łatwe w użyciu.
e, bardziej dostępne,
Mhm. I żebyśmy się nauczyli je serwisować.
żeby, żebyśmy się nauczyli je serwisować i żebyśmy też, i tam była ta fala, ten prąd wsteczny, o którym ty mówiłaś, tak?
Mhm.
Że jeżdżenie samochodem zabija przy jakiejś prędkości, bez żadnego zderzenia, tak?
Mhm. Mhm.
Że po prostu prędkość powoduje, że nie ma się, nie można oddychać. Były różne teorie, co prędkość może zrobić. I teraz się z tego śmiejemy, tak? Ale przywołuję to dlatego, że to jest po prostu lęk przed wejściem w nieznane. I że to naprawdę mogło tak być, że ludzkość próbowała różnych rzeczy i były rzeczy, które zabijały, więc ta ostrożność jest uzasadniona.
Mhm.
Już chcę uznać tą ostrożność.
Tak, tak, mi się przypomina właśnie, to chyba było Brytyjskie Towarzystwo Naukowe, które obliczyło, że się człowiek zdezintegruje, jego materia przy jakiejś prędkości w okolicach, nie wiem, siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i że to była jakaś nieprze-, nieprzekraczalna prędkość.
Mhm. Mhm.
E, tak, więc ym, że, że cały czas jestem z tym uznaniem, nie?
Mhm.
Naprawdę uznaniem, że to może się w nas y, y, aktywować w różnych momentach tych trudów, które będziemy doświadczać.
Mhm. Tak.
No niech ktoś przyjdzie i zrobi tu porządek.
Mhm.
Niech ktoś przyjdzie i za nas zdecyduje, nie?
Mhm.
Kto ma takie kompetencje, nie?
Mhm.
I y, jak myślę sobie, że mówimy o tym, że definiujemy ten świat teraz jako świat V C, czyli y, po angielsku to jest y, volatile, uncertain, ambiguous i, i, i co?
Mhm. Której literki ci brakuje?
W, V to jest volatile, czyli tak jak, tak jak benzyna, zmień, ulotny, zmieniający stan skupienia, tak momentalnie, nie?
Ulotny. Mm. Mhm.
Yy, uncertain, tak, że nie wiemy, co, jakby nie wiemy, jakie skutki przyno-, przyniosą nasze decyzje, co się zaraz wydarzy.
Uncertain. Niepewny. Mhm. C to jest kompleks chyba. Złożony.
Tak, tak. I że ta, jest, ta złożoność jest mm. po prostu czasami niemożliwa do objęcia, nie?
Mhm.
Że ileś tam jest y, y, jakby aspektów tej decyzji, aspektów ludzkiego doświadczenia, że po prostu się <laughs> rozjeżdżamy, nie?
Mhm. Mhm.
Że nie możemy objąć tej złożoności, że to jest naprawdę trudne.
Mhm.
No i ten A, czyli ambiguous,
Poczekaj, jak to się mówi po polsku? Bo to nie jest niepewny, taki wieloznaczny.
Wieloznaczny. Nie?
Mhm.
Czy niejednoznaczny.
Niejednoznaczny.
Nie?
Mhm.
Że to samo, tak? Ta sama rzecz, czy ta sama, ten sam aspekt, y, jakoś nie możemy go y, ocenić jako dobry czy zły, tak?
Tak. Mhm.
Bo jest dwuznaczny, bo ma te aspekty wspierające i ma te aspekty niewspierające, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
No i w tym wszystkim, w tej złożoności, niejednoznaczności i niepewności, e, mamy tęsknotę do kogoś, kto przyjdzie i powie, co zrobić, żeby było dobrze, nie?
Mm. Mhm. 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 A w, y, współdecyzje zapraszają, żeby wejść w nieznane.
Tak. I jeszcze wracając do tego właśnie, do tej dynamiki, nie? Że ja jako lider chcę zaprosić do tego świata, tak?
Mm.
Czy do tej decyzji w tej złożoności i, i kompleksowości, a mogę mieć y, y, oczekiwania od mojego zespołu, żeby wejść w tą rolę takiego lidera, który weźmie na siebie odpowiedzialność, który jakoś będzie chronił zespół.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Co jeszcze będzie robił? Dawał jasność, kierunek, mówił, jak tak zrobimy, to będzie dobrze.
Mhm. Tak, tak. No będzie wiedział, co zrobić po prostu.
Po prostu.
Mhm. Da takie poczucie bezpieczeństwa. Mm. Duża odpowiedzialność.
Duża odpowiedzialność. No i jak myślę o tej fali, no to jedną ze skutków tej fali jest to, że,
Nie wiemy.
że nie wiemy.
Mhm.
Ja, będąc w, w roli lidera, ja nawet nie chcę udawać, że wiem.
Mhm.
Ja nie chcę na siebie brać tej odpowiedzialności, że ja wiem, co zrobić i że będzie dobrze.
Mhm.
Tak, i myślę sobie, że to, co mnie wspiera w tej sytuacji, to wiem, na czym stoję, czyli to, co rozmawialiśmy ostatnio, tak, wiem, na jakich wartościach stoję, wiem, jakie zachowania są dla mnie konieczne, jakie są nieakceptowalne, tak, i nawet jak nie wiem, co robić, to wiem, na czym stoję.
Mhm. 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 I że to daje ten grunt. I, i, i nawet nie wiem, jak, jeżeli nie wiem, co zrobić, to wiem albo z jakiego miejsca wychodzę, a do jakiego miejsca chcę dojść, bo wie, znam też swój cel.
Mhm.
Mhm.
Tak więc to nasze zaproszenie do próbowania tych decyzji grupowych jest zaproszeniem do wejścia w nieznane, w takim sensie, że to jednocześnie jest znane od iluś dziesiątków, setek lat, no bo jak y, te grupowe decyzje były wykorzystywane, ale nie w takim zakresie jak teraz i jednocześnie no, to nie jest tak wypróbowane aż tak powszechnie. Więc my się tego i my, i w ogóle mamy wrażenie, że y, ludzkość jako całość uczy się tego podejścia. I jak to robić, żeby to było faktycznie efektywne, skuteczne, żeby to nie zajmowało nie wiadomo ile czasu i blokowało jakiekolwiek inne działanie i jednocześnie, żeby dawało to poczucie takiego bycia częścią, włączenia, wpływu, bycia usłyszanym.
Mhm. No i żebyśmy mogli doświadczyć osiągania celów dzięki tym decyzjom, nie?
Tak.
Że te decyzje nie są same dla siebie, tylko po to, po coś, nie?
Mhm. Mhm.
Robimy, podejmujemy decyzję, żeby coś osiągnąć. Ja, jak sobie myślę o tej fali, to myślę sobie o różnych y, kontekstach, w których ta fala się wydarza.
Mhm.
No bo to się wydarza w rodzinach, nie?
Mhm.
Bo my chcemy uznać podmiotowość dziecka i chcemy dzieci też zaprosić jakoś do współdecydowania.
Tak. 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 Mhm.
E, jednocześnie, wiesz, trzymając swoje role, trzymając rolę rodzica i zapraszając dziecko do bycia w roli dziecka z jego zasobami i żeby nie wpaść w to, w to zjawisko, tak, parentyfikacji, kiedy dajemy dziecku, yy, kiedy abdykujemy ze swojej roli rodzica i dajemy dziecku tą odpowiedzialność, nie?
Tak. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Czyli dla mnie to jest niezależnie, czy to jest w kontekście rodziny, tak jak powiedzieliśmy o tym zapraszaniu dzieci do podmiotowości, do współdecydowania, czy w kontekstach firmowych, nie?
Mhm. Mhm.
Gdzie my chcemy, że, że wiele osób pracuje w tej technologii agile'u, w, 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 w turkusie, czy chce zaprosić ludzi do turkusu i co tam możemy usłyszeć od tych menedżerów czy liderów projektu, że oni mówią, ja nie wiem, co ja mam zrobić, bo mi coś zabrano, tak?
Mhm.
Zabrano mi system kar i nagród, zabrano mi jakieś instrumenty e, nacisku, czy wpływu, czy zarządzania, ale mi nic nie dali za to, nie?
Mhm. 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 Mhm.
To jak ja mam teraz zarządzać moim zespołem, Kiedy ja po prostu nie wiem, co zrobić, żeby dowieść jakiś określony projekt, nie?
Mhm. Mm.
Bo mi się to rozjeżdża, bo moje dziecko się mnie nie słucha, nie?
Mm. Mhm. I co mogę zrobić, kiedy nie mogę? Kiedy nie mogę, tak?
Mhm.
W cudzysłowie.
Kiedy nie mogę.
Zrobić tego czy tamtego. Albo już może nie chcę.
Albo już może nie chcę.
Po prostu nie chcę, tylko nie wiem, co,
Co za to?
co zamiast, tak, co zamiast tego.
No. I wydaje mi się, że jakoś w, w, w porozumieniu bez przemocy my dajemy pewny rodzaj podejścia czy narzędzi czterech kroków, ale że to może być za mało, nie?
Mhm.
I ja rozumiem też tą falę, że ta fala też jest o tym, że my szukamy i się tworzą różne narzędzia, które nam pomogą mieć coś innego niż kary i nagrody, coś innego, co pomoże zespołom mm, współpracować i, i wypracowywać coś, coś, co jest potrzebnego w tym nowym paradygmacie.
Mhm. Tak. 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 Mhm. Tak.
Nie? I tak myślę sobie, że na koniec to chciałabym nas zaprosić do nazwania różnych narzędzi, które my eksplorujemy, które e, e, zapełniają tą pustkę, tak?
Mm. Mm. Aha.
Że, że
Tych podejść różnych, które eksplorujemy. Mhm.
tak, no bo że już y, jakby konie już nie zdają swojego, y, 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 konie już nie działają, tak?
Tak. Mhm.
A my jesteśmy trochę na tym etapie przyglądania się, jak samochody mogą je zastąpić, no i jakie modele mamy, <laughs> mamy, jakie znamy.
Tak. Tak. Jakie modele samochodów mamy? Aha. No więc tak, znamy, e, e, znamy e, Convergent Facilitation Miki Kashtan,
Czyli ym,
facylitacja uwspólniająca, e, oparta o wartości porozumienia bez przemocy. Jest Systemic Consensing i twórcy nie pamiętam nazwiska. Z przykrością stwierdzam, skomplikowanym nazwiskiem.
mhm. Tak, Systemic Consensing, które zostało spolszczone jako
Uzgodnienia systemowe. Mhm. Jest metoda Sama Kannera i jego zespołu, partycypacyjne podejmowanie decyzji grupowych.
mhm.
Jest głęboka demokracja Arnolda Mindela. Jest y, teoria U y, Otto Scharmera.
Teoria U Otto Scharmera.
E, jest...
Zarządzanie turkusowe, które jest oparte na tej Spiral Dynamics, czyli dynamice spiralnej rozwoju świadomości, modelu rozwoju, sam, yy,
Mhm. Mm. Kena Wilbera. Wilbera.
który ja znam najbardziej od Kena Wilbera, ale chcę uznać, że tam było bardzo wiele y, twórców i oni tam mieli troszkę inne podejścia, tak, do tych kolorów i do opisu.
Więcej. Mhm. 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 Jeszcze coś ci przychodzi? Jest, jest tego więcej.
Tak, jest tego więcej.
Robiłyśmy, robiłyśmy listę niedawno, tak.
Aha. Tak, i to, co chcemy powiedzieć, że mm, tak jak my widzimy w ogóle ten projekt współdecyzji, to chcemy poznawać różne podejścia, yy, uczyć się narzędzi, stosować te narzędzia w praktyce w naszych zespołach i dzielić się nimi właśnie poprzez różnego rodzaju podcasty, nagrania, artykuły, ale też poprzez pracę z zespołami.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Tak, to to by było na dzisiaj i dzisiaj mówiłyśmy o fali zmiany, w jaki sposób nasz projekt wpisuje się w tą falę i jak my ją rozumiemy.
Mhm. Mhm.
Używając tej pięknej metafory przejścia od, od wozu, który <laughs> ciągnie koń, do, do świata zmotoryzowanego. I to oczywiście była poprzednia jakaś zmiana, która objęła świat, a teraz jest inna zmiana i ona jest bardziej zmianą na e, poziomie świadomości i że przez to, że nie mamy te, tego konkretnego wozu czy samochodu, to możemy nie być świadomi tej zmiany, która się zadziewa.
Mhm. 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 Tak, albo ją tak czuć, nie widzieć oczami, tylko tak trochę przeczuwać, bo, bo widzimy, że jakieś rzeczy się zmieniają, ale to są one trudniej uchwytne.
Hmm. Tak, albo są uchwytne trochę poprzez to, że przychodzi jakieś nowe pokolenie X, Y, Z, Delta, Gamma yy, i oni są jacyś inni.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
I my yy, właśnie, jak nie jesteśmy podłączeni do tej fali zmiany, to możemy trochę walczyć z jednostkami, tak, i z ich sposobem myślenia czy podejścia, a nie, nie widzieć tego, że to jest jakaś zmiana systemowa, która się zadziewa i że my możemy się uczyć radzić sobie z tą zmianą.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Dobrze, dzisiaj na tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Mówiły do Was
Magda Barańska.
i Marta Kułaga.